Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację, która jest bardzo specyficzna, ponieważ mamy tutaj takie połączenie ubrań klasycznych i sportowych. Stylizacja ta należy tak do takiego stylu, który się niedawno pojawił, czyli taki street style, czyli styl uliczny. Stylizacja ta będzie odpowiednia dla chłodnego lata, dla zgaszonego lata i ewentualnie dla chłodnej zimy. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj ciemny odcień szarości połączony z marynarką, również w odcieniach szarości z delikatną, błękitną nitką oraz czerń. Ponieważ czerń znajduje się z dala od twarzy, tą stylizację może również wypróbować właśnie zgaszone i chłodne lato, ale także chłodna zima. Typy kolorystyczne, które wymieniłam, kochają chłodne kolory, a tutaj właśnie takie mamy. Jeśli chciałabyś się dowiedzieć, jaka jest Twoja paleta kolorów, jakim typem kolorystycznym jesteś, jakich kolorów powinnaś unikać, to koniecznie zdecyduj się na analizę kolorystyczną online. Dzięki analizie kolorystycznej online poznasz także kolory kosmetyków kolorowych, a pamiętaj, że to, co znajduje się bezpośrednio na twarzy, jest bardzo ważne. Wymienię również dla Ciebie i przygotuję odpowiednie koloryzacje. Do zobaczenia!